Kanał fotograficzny, więc będą się pojawiać narzędzia do rejestrowania obrazu. I jednym z takich narzędzi są okulary RayBan Meta. I dlaczego je kupiłem? Po to, żeby rejestrować nie tylko swoją pracę, ale też życie prywatne, pod kątem takim, że często mamy, coś robimy i chcemy to pokazać światu albo rodzinie i nie mamy możliwości jakby sięgnąć po telefon, bo na przykład mamy ręce brudne, albo coś w kuchni robimy, czy coś przy aucie i chcemy to zarejestrować lub coś wykonać, jakieś zadanie, czy wysłać wiadomość i do tego właśnie służą te okulary, więc nie tylko do rejestrowania, ale też pomagają nam w życiu codziennym. I w sumie zastanawiałem się, czy to jest wydatek taki słuszny, bo jak wiemy, często kupujemy rzeczy, które są zbędne, ale jak popatrzymy z perspektywy tego, że to nam służy jako słuchawki, więc jeśli pomyślimy, że na przykład na AirPodsy takie Pro trzeba dać około tam powiedzmy osiemset do tysiąca złotych, a okulary kosztują około tysiąc pięćset złotych, no to wydaje mi się, że ten wydatek nie jest taki duży, nagle nie wydaje się taki duży, więc oczywiście no, część osób pewnie wybierze na przykład GoPro, jakąś kamerkę sportową, ale wydaje mi się, że to jest dużo wygodniejsze i mniej jakby takie inwazyjne, patrząc tak o to, co nagrywamy. No i tutaj mamy właśnie te słuchawki, one są wmontowane tutaj w formie takich głośniczków u góry i u dołu, więc to jest tak, że kiedy my mamy je założone i puścimy sobie muzykę, no to ja w tym momencie słyszę muzykę, a osoby w moim otoczeniu nie, więc to jest super sprawa. Mamy tutaj oczywiście kamerkę, tylko z tej strony, z tej strony jest dioda, więc jak włączę teraz nagrywanie, to widać, że dioda się uruchomiła, więc z tej strony jest kamerka, która nagrywa to, co widzimy. Nagrywa w pionie, to są takie proporcje cztery do pięciu, coś takiego, tam rozdzielczość widzę, że się waha, więc wydaje mi się, że tu jest jakaś elektroniczna stabilizacja, która powoduje, że ten rozmiar plików troszkę się różni z pliku na plik, więc nie są one identyczne. Rozmiar to powiedzmy tak między dwa tysiące na tysiąc pięćset, coś takiego. Więc to będzie obraz pionowy, nie jest to taki typowy dziewięć na szesnaście, tak jak mamy na przykład z telefonu w pionie trzymanego, ale wydaje mi się, że do mediów społecznościowych w zupełności wystarczy, czy do użytku takiego prywatnego. Ewentualnie jeśli chcemy na przykład na YouTubie wykorzystać, to też spokojnie możemy sobie połączyć obraz poziomy z pionowym, więc też super sprawa. Jeśli chodzi o zdjęcia, to jest dwanaście megapikseli, to jest akurat taki bardziej ultra szeroki obiektyw. Wydaje mi się, że do zdjęć aż tak nie będę tego często używał, bardziej do nagrywania krótkich storiesów i w tym przypadku możemy maksymalnie nagrywać trzy minuty i to ustawiamy już w menu odgórnie, czy chcemy minutę, czy trzy minuty. Wcześniej było minutę i po aktualizacji jest obecnie trzy. Ja bym chciał takie około pięciu minut, pięciu, sześciu to już by było dla mnie optymalnie. Często jak gdzieś jestem na sesji, to trzy minuty czasem może być za krótko, chociaż ostatnio robiłem sesję i nawet się sprawdziło. Zobaczymy też, jak tutaj Canon R sześć sobie poradzi ze śledzeniem oczu, czy będzie ustawiał jednak na moje najbliższe oko, czy jednak będzie bardzo przeskakiwał na ramkę okularów. Jeśli chodzi o pojemność, no to mamy trzydzieści dwa giga na dane, to jest około ponad, tam producent tutaj deklaruje, że ponad sto filmików, zdjęć to kilka tysięcy, tak naprawdę tutaj spokojnie się zmieści, bo ta rozdzielczość nie jest jakaś duża. Co do czasu pracy na baterii, Tutaj prawdopodobnie przy samym słuchaniu wytrzyma, myślę, że spokojnie jakieś trzy godziny, coś takiego, bo słuchałem niedawno podcastu i około godziny i spokojnie tak baterii tam zostało tak sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, coś takiego, więc jest szansa tutaj wyciągnąć też to deklarowane przez producenta. Ładują się szybko, bo do pięćdziesięciu procent dwadzieścia minut, więc jest to całkiem niezły czas. Ładują się tutaj w tym etui, tu jest akumulator, który pozwala w sumie tak na jakieś tam trzydzieści parę godzin pracy już po takim ładowaniu, więc to jest spoko, że mamy przy sobie, więc jak na przykład nie potrzebujemy na chwilę okularów, możemy je zdjąć. Ja wybrałem wersję ze szkłami tylko zwykłymi, takim z filtrami. Są jeszcze takie przeciwsłoneczne, ale tutaj ja, ponieważ często też korzystam we wnętrzach, w tym przypadku nie chciałem mieć po prostu zaciemnionego pola widzenia. I jest jeszcze wersja przyciemniająca się automatycznie. Ona fajnie się sprawdza, chociaż zauważyłem, że minus tych okularów jest to, że przy przechodzeniu z pomieszczenia do, na przykład z zewnątrz do pomieszczenia, no to to chwilkę trwa, to jakby przystosowanie się tych okularów, więc to też może być dla niektórych osób jakby przeszkodą. Ja chciałem mieć okulary jak najbardziej uniwersalne, też ewentualnie możemy sobie w salonie Ray-Bana zrobić szkła korekcyjne, więc to też dla osób, które mają wady wzroku, no to w tym przypadku jest taka możliwość i naprawdę są rewelacyjne. Ja uważam, że każdy taki content creator, czyli osoba, która potrzebuje contentu, powinna te okulary mieć u siebie i naprawdę jest to super sprawa. Oczywiście ta dioda mruga, więc nie da się tutaj jakby stosować jako takie okulary szpiegowskie, bo one nie do tego zostały stworzone. No nie da się tego w menu wyłączyć, możemy jedynie tą diodę troszkę przyciemnić i ktoś sobie pomyśli, no to dobra, zakleimy tą diodę, ale niestety jeśli ją zakleimy, to wtedy nie da się uruchomić kamerki nagrywania, ponieważ tu jest czujnik prawdopodobnie jakiejś jasności, więc żeby kamerka zaczęła nagrywać przy zaklejonym tu tym okienku z diodą, no to trzeba by na chwilę było z-, podczas uruchamiania zasłonić też kamerkę, żeby jakby okulary myślą, że jest ciemno, więc automatycznie dadzą radę się uruchomić. No i wtedy trzeba puścić, tylko no minusem jest tego to, że będziemy sobie paćkać tą kamerkę, więc no, no i wtedy musimy na chwilę palcem zasłonić, więc to też no, zwraca na siebie uwagę, nie? Więc to nie jest to jakieś idealne rozwiązanie, ale no podczas takiego nagrywania kontentu, czy podczas na przykład reportażów, jak ja trzymam aparat, chcę nagrać coś, czy podczas sesji, no to jest to super sprawa, no bo tu nagrywam content i jakby nie chcę tego ukrywać, że, że nagrywam ten content, prawda? Więc czy jak jestem sam, nagrywam sobie coś, yy, potrzebuję jakąś recenzję zrobić, czy robię coś w domu, no to naprawdę super sprawa. I akurat teraz jak mi się urodziła córeczka, no to w tym momencie fajnie, bo ta dioda gdzieś tam przyciąga jej wzrok, więc nie trzymam jakby przed nią telefonu, bo ja jakby nie chciałem tutaj przed córką trzymać telefonu, którym ją nagrywam, więc chcę coś takiego, żeby móc nagrać to, co się dzieje jakby przede mną i jest to naprawdę rewelacyjna sprawa. Mam nadzieję, że też będzie się to rozwijało. No i czego się obawiałem, bo żeby kupić te okulary, niestety nie da się ich kupić w Polsce. Tak jakby tutaj gdzieś prawo jakby zabraniało tego, co ciekawe, w innych krajach Unii można, więc jak widać tutaj te przepisy u nas po prostu są niedostosowane jeszcze do aktualnych trendów, no bo ktoś też może nas nagrywać na przykład telefonem z ukrycia I my też tego nie będziemy wiedzieć, więc to nie jest jakaś taka inwigilacja i tak dalej, no bo no po to jest ta dioda, żeby ona sygnalizowała właśnie to nagrywanie. No i w Polsce nie da się ich kupić. Można je kupić na przykład w Niemczech, w Berlinie, bo to zazwyczaj Ray-Ban ma swoje salony w dużych miastach. Ja się obawiałem tego, że nie będzie można uruchomić, bo stosujemy tutaj aplikację Meta View. Jest to aplikacja właśnie dedykowana do tych okularów i dzięki temu mamy też możliwość potem wykorzystywania tych okularów na przykład do rozmów na WhatsAppie czy live streamingu, ale na WhatsAppie fajnie się sprawdzają, bo wtedy możemy na WhatsAppie z kimś rozmawiać i ta osoba może widzieć to, co my przez okulary. Mamy tam możliwość przełączenia kamery między okularami a naszym kamerą w telefonie, więc to jest super sprawa. I dodatkową rzeczą, którą właśnie taka jakby powodowała moje obawy w tej aplikacji, jest to, że dużo osób mówiło, że żeby uruchomić te okulary, no trzeba je jakby zarejestrować w tej aplikacji, no i połączyć z kontem na Facebooku. No i bałem się tego, że tutaj jest ta rejonizacja, czyli że nie będziemy mogli w, dan- w naszym kraju ich uruchomić, że trzeba będzie jakieś V P N-y stosować albo jakieś konto założyć zagraniczne po to, żeby tutaj potem uruchomić. Ale co ciekawe, normalnie mogłem po pierwsze tą aplikację pobrać, na Androidzie przynajmniej, nie wiem jak jest na iOSie, na iPhone'ach, ale na Androidzie bez problemu na telefonie Samsunga przeszło, więc mogłem sobie tą aplikację zainstalować, pobrać i uruchomić normalnie. Zapytało mnie tylko o moje konto na Facebooku, podałem swoje dane, przeszło, okulary się uruchomiły, no i normalnie w tym momencie jest tak, że jak okulary odkładam do etui, automatycznie filmiki są pobierane. Zazwyczaj jest tak, że jeśli są, można tam ustawić, czy jak jest wspólne Wi-Fi, więc tak jest najlepiej, no bo wtedy tutaj nie musi iść po Bluetoothie, tylko po Wi-Fi się łączy i z telefonem i sobie na bieżąco te filmy importuje. Jedyne co tak zauważyłem, że filmy trzeba usuwać pojedynczo. Nie znalazłem jakby opcji formatowania tych okularów, bo gdzieś czytałem na internecie, że są problemy, jeśli zapełnimy całkiem pamięć, to potem nie jesteśmy w stanie usunąć tych filmów i nagrywać nowych. Więc nie wiem, czy to było po prostu kwestia jakiegoś oprogramowania wadliwego. Ja tutaj mam najnowsze, ale no też co jakiś czas te aktualizacje się pojawiają, że trzeba najlepiej na bieżąco sobie je usuwać z okularów. Że tak już widzimy, że zaimportowało się do naszej galerii w telefonie, to najlepiej wtedy usunąć. Więc nie żałuję tego zakupu, naprawdę uważam, że przydadzą mi się nie tylko w pracy, ale też w życiu prywatnym, a dla osób, które potrzebują swoją pracę rejestrować podczas sesji, gdzie nie myślimy o tym, bo często jest tak, że ten telefon mamy gdzieś tam w kieszeni, ale nie chcemy go wyciągać, no to w tym przypadku polecam te okulary, bo wtedy naciskamy przycisk, ewentualnie mówimy OK Meta, start recording i w tym momencie powinno zacząć nagrywać. OK Meta, stop recording. No i przestało nagrywać, więc takie fajne, bo głosowo możemy to realizować. Oczywiście to na sesji nie, nie, nie musimy tego robić, ale jak na przykład mamy ręce zajęte, no to super sprawa. Też tutaj mamy taki touchpad, którym uruchamiamy na przykład, możemy przypisać jakąś aplikację na przykład muzyczną, że naciskamy, ona się uruchamia, zaczyna nam grać w słuchawkach i tu możemy ściszać i podgłaśniać. Ewentualnie też możemy sobie przypisać, czy jedno naciśnięcie to jest robienie zdjęcia, czy nagrywanie. Ja mam nagrywanie, bo ja domyślnie jakby chcę używać tych okularów do nagrywania, więc naprawdę proste, intuicyjne, wygodne. One są Niby bardziej zachlap- przed zachlapaniem tutaj I P X cztery, jeśli dobrze wyczytałem, chociaż w sklepie, w salonie kupując, pan wspomniał kilka razy, że okulary nie są wodoodporne. Czyli niestety, jeśli będzie deszcz mocny czy coś, no to mogą zamoknąć i gwarancja tego nie uzna. Więc to jest takie bardziej przed wilgocią, może nawet nie przed, przed zachlapaniem, przed wilgocią. Więc trzeba mieć to na uwadze. Jestem bardzo zadowolony z tego zakupu. Oczywiście akurat ja mam taką y, kształt twarzy, że u mnie ciężko dobrać okulary. Są trzy modele różne. Ja wziąłem w ogóle wersję large, bo jest jeszcze medium. Medium jakby wystarcza dla większości osób, ale gdzieś tam na internecie po oglądnięciu kilku recenzji dowiedziałem się, że tamte czasem dla niektórych osób są za ciasne, ponieważ stwierdziłem, że wolę wygodę, więc wziąłem wersję large. Cenowo jest to samo. Dopłacamy jedynie, jakbyśmy wzięli te szkła przyciemniające się automatycznie. W przypadku zwykłych szkieł, no to cena jest tutaj jakby standardowa, to wychodzi około tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych po przeliczeniu euro, zależy to oczywiście od kursu euro. Ja kupowałem swoje w Paryżu, ale tak jak mówię, no to już kwestia, gdzie mamy możliwość, do Berlina też nie jest daleko, więc jak mamy gdzieś rodzinę w Szczecinie, no to mogą nam podejść do salonu, podjechać i takie okulary nabyć. Podobno da się wymienić szkła w naszym tutaj salonie w Polsce, więc jeśli chcielibyśmy szkła korekcyjne, to oni nam tutaj na miejscu wymienią. No nie wiem, jaki to koszt, aby było dopytać, ale oczywiście jest taka możliwość, więc polecam. Jeśli ktoś potrzebuje tworzyć treści na swoje media społecznościowe, czy nawet dla siebie prywatnie, to naprawdę fajne okulary. Daj znać w opisie, co ty o tym sądzisz, a jeśli zajmujesz się fotografią ślubną, to w opisie i w komentarzu znajdziesz link do kwestionariusza ślubnego, który ja wysyłam swoim parom młodym po to, żeby dowiedzieć się jak najwięcej o ich dniu i żeby być przygotowanym na różne ewentualności. Super sprawa i polecam naprawdę coś takiego robić. A tutaj zapraszam do filmu, który cię może zainteresować.